Witajcie, kochani, w nowym vlogu. Nie powtarzam się, pomimo pomyłki. Ten vlog nazwę jednym słowem komunia. Więc od czego zaczynamy? Od zaniesienia zaproszeń do szkoły, do internatu i powysyłanie zaproszeń do rodziny. Już większość jest wysłana, ale jeszcze zostały takie niewysłane, więc będziecie mi w tym towarzyszyć. Ubierzemy Piotrusia do komunii i przygotujemy do komunii. No dobrze, słuchajcie, to teraz podczas powrotu ze szkoły zajechaliśmy na pocztę, wysłaliśmy zaproszenia, Piotruś wysłał. I z czasem okazało się, że jeszcze ich potrzebujemy więcej, więc kupiliśmy następne. No, pływaj, Piotruniu! Przyjechaliśmy do naszej parafii, w której Piotr był chrzczony, po świadectwo chrztu.
A tu się trochę pozmieniało.
Mamy już świadectwo. A tu się strasznie pozmieniało, powiemy wam szczerze. Spędziliśmy tutaj tyle lat życia, prawie dziesięć lat.
Gdzie prawie dziesięć lat? Ponad dziesięć lat mieszkaliśmy.
Ponad dziesięć to my we dwoje, a Piotruś, yy, no prawie.
Prawie.
I co? I mamy yy, świadectwo do komunii coraz bliżej, coraz bardziej niedaleko.
Mamy. Coraz bliżej terminy.
<laughs> No. Ten asior pójdzie do komunii, wyobrażacie, wyobrażacie to sobie?
Tell me, can you see the signs, my love? We could stay up.
Pływaj, Piotrusiu. Kochani, właśnie doszła nasza alba. Yy, powiem szczerze, jestem z niej zadowolona, tylko się trochę zaczynam bać, czy nie jest przydługa. Była robiona na yy, wymiar. No cóż, jak przyjdzie Piotruś, to będziemy ją mierzyć.
Słuchajcie, dostaliśmy zalecenie ze szkoły, żeby uczyć Piotrusia przyjmować opłatek. Więc co, kolejna próba przed nami. Piotrusiu, proszę wstać. Wstań, Piotruniu. Lalu. Wstań, proszę, am. Nie, ale musisz przyjąć... No właśnie, to się tak kończy, słuchajcie. To jest problem niesamowity. No i mamy problem, bo on opłatka nie chce absolutnie ruszyć. Yy, yy, w ostateczności będzie tak, że po prostu w czasie mszy tej, tego opłatka nie przyjmie, no ale chciałabym, żeby przyjął, więc no co, uczę go codziennie. Kochani, mamy kolejny dzień. Dzisiaj mamy próbę komunijną z rodzicami. Chciałabym wam pokazać piękną kaplicę, gdzie będzie komunia.
Dziękuję.
Drodzy, tak z doskoku nagra nagrałam wejście z, z kaplicy, gdzie będzie komunia, bo do naszej komunii, do komunii Piotrusia został tydzień.
Ania,
No, zaraz nam przyprowadzą synka, a my na niego teraz czekamy i, i działamy, działamy. Został tydzień do komunii, więc mało czasu. I słuchajcie, odebraliśmy naszego Asiora, Piotrusia, ze szkoły. Yy, I co? Działamy powoli do komunii. <laughs> Kochani, jest kolejny dzień, znowu jesteśmy w samochodzie. Może ja nie będę tak siebie pokazywać, ale pokażę wam naszego Asiora, który przystąpi w, so- w niedzielę do komunii. I dzisiejszym naszym posunięciem co do komunii będzie wybranie rantu cukierniczego do tortu, jaki chcemy zrobić. A chcemy zrobić bardzo fajny torcik. Tak, Piotrusiu? O, wiecie, i wiecie co, ja wam coś powiem. Jak nie nagrywałam nic, to on gadał. A teraz jak zaczęłam nagrywać, to on się uspokoił.
po, po prostu nie chcę być medialny.
Cisza. <laughs> Ale i tak pokażę go. Piotrusiu, jedziemy wybrać rant cukierniczy, ale najpierw pojedziemy na terapię.
Najpierw jedziemy, jedziemy najpierw do Asi.
Do Asi na logoped, do logopedki, później y, integracja sensoryczna, a później wybierzemy ten rant. Do komunii zostało ile? Y, Środ, środa dzisiaj, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Cztery dni.
Można powiedzieć, że trzy, bo ostatniego nie licz.
No dobrze, no to nie liczę ostatniego. Okej.
Ostatni to jest już na takie od, odstre-, o nie, odstresowanie się od tego całego zgiełku.
Szlify. <laughs> Tak, tak. Ale powiem wam, że stres jest ogromny, bo ja też będę miała swój debiut w torcie komunijnym. <laughs> Kochani, mamy kolejny dzień zbliżający nas do y, komunii. Y, jesteśmy razem we dwoje i jedziemy dzisiaj na spowiedź. Spowiedź będzie udzielana w kościele, która jest, który się znajduje w pobliżu szkoły Piotrusia, więc Piotruś na nas będzie czekał tam w internacie u sióstr i go zabierzemy do domu, a tymczasem co? No do spowiedzi trzeba przystąpić i się z grzeszków swoich wyspowiadać.
Wyspowiadać niestety.
Ciekawe, jakie ma grzechy.
A
Tutaj na środek. I Państwo podejdą, prawda? Może najpierw Państwo podejdą. Ja tu siedzę. Zapraszam.
Mamy próbę komunijną przed spowiedzią, słuchajcie.
Może być więcej trochę niż godzina. Z tym wszystkim. Może być też tych różańców, tego wszystkiego. Tu będzie mikrofon albo w rękach, tu on zawsze nieraz też leży tutaj na parapecie. Bo tutaj będziemy mieć.
Jesteśmy już po y, próbie komunijnej, drugiej, a teraz idziemy do spowiedzi.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
Właśnie Piotruś przeprasza tatę, że był niegrzeczny.
Distance is killing me, you make it so hard.
Była taka modlitwa i dzieci przepraszały rodziców. I Piotruś też przeprosił.
Won't you let me love you, babe?
Kochani, jak widzieliście sami, nasz Piotruś przyjął pięknie sakrament spowiedzi.
Used to be optimistic, these days I just don't know.
Ten nasz Asior, który tam siedzi na samym końcu, o ten, przepięknie się zachował.
Fence in the valley, a hope is losing its hold.
Przy spowiedzi z księdzem słuchał tak, jak zahipnotyzowany.
You know the mother girls love you like I do.
Jeszcze mało tego, nas wypychał, że on chce z księdzem zostać.
Can't afford to give up on you.
Sam, tak. No tak cudowny chłopczyk.
And you know I wouldn't do that to you.
My zdajemy sobie sprawę z tego, jaki on jest cudowny. A jeszcze dzisiaj jest akurat taki dzień, że jest Dzień Matki i zobaczcie, co pięknego zrobił mojej, mi, mi, czyli swojej mamusi.
You know I wouldn't treat you that way, no. I've been Name can't catch up.
I jak mam go nie kochać, słuchajcie.
Nie da się nie
Oh
Nie da się nie
kochać.
love, what I won't do.
kochać. Cudowny chłopczyk. Pięknie się zachował w kościele, nic nie płakał.
Oh, you got me chasing
Nas wypychał, że mamy odejść, bo on zostaje, więc no, spodobało mu się.
Spodobało mu się.
waterfalls.
Elegancko wszystko wyszło i spokojnie.
Spokojnie i bez płaczu, bez stresu.
Oh, you got me chasing waterfalls.
Mi tu wszystko leci z kolan, a on dzisiaj jest po prostu, on zawsze taki jest, ale dzisiaj to po prostu on już chyba coraz bardziej czuje, że on Jezuska przyjmie do swojego serduszka.
No i nie ma się czego obawiać.
Nie ma się czego obawiać, trzeba się cieszyć.
Tak.
Chłopczyku, ty, pokażemy go, nie próbujemy jakoś go pokazać, tam siedzi. Jaki grzeczny. I nadszedł ten dzień, to dzisiaj nasz syneczek przyjmie komunię świętą.
Oh, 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 you got me
I mamy godzinę do mszy, więc on jest jeszcze tak na galowo ubrany bez alby, ale docelowo idzie w albie.
chasing waterfalls. Oh, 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 you got me
Czy cokolwiek się da nagrać? Nie wiem. Prawdopodobnie nie, ponieważ synek jest nerwowy. No czuję, że coś będzie się działo, więc to jest jego czas, jego dzień, jego, jego uroczystość i my chcemy być z nim.
chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls.
Nie będzie czasu na nagrywanie prawdopodobnie. No zobaczymy. On jest najważniejszy.
Oh, you got me chasing waterfalls.
Ja zmontuję oczywiście film, będziecie go mieli na pamiątkę.
You know just what you do, you do to me.
Pani Ania? No pięknie pani wygląda jak dziewczynka.
My emotions like a pair of puppets.
<laughs> Czekamy na przyjęcie Jezuska do serduszka.
You, my heart's more than a toy.
No dobrze.
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Kochanie, kochaniutki, pomachaj. Jaki ty jesteś piękny chłopak. Brawo! Ja ci mówiłam, że będziesz piękny. Pięknie wyglądasz. Hmm? A ty, kurczę, będziesz miał branie, bo tu przyjda, przyjadą młode zaraz, będzie...
You know I wouldn't do
Od godziny dziewiątej piętnaście do siódmej i osiemnastej msza święta, przepraszam, święta okazja do spowiedzi świętej.
got me chasing waterfalls.
Piątek drugiego czerwca.
Yy, kochani, no Piotr spał długo przez całe przyjęcie, a teraz Piotr wstał. No ale Piotruś jest ewidentnie chory, więc yy, chciałam się jeszcze pochwalić moim tortem <laughs> komunijnym, a tu jest babcia Piotrusia.
A chwileczkę, ja chciałabym z wnusiem.
Dobrze.
Sławciu.
Proszę, dobrze. Tak mu się spodobało to klepanie taty?
Fajne.
Kochani, vloga komunijnego powinniśmy jakoś pięknie zakończyć, jakoś opowiedzieć wam o tym, jak było. Słuchajcie, było pięknie do czasu, kiedy zorientowaliśmy się, że Piotruś nam się bardzo rozchorował. I wiecie co? Komunia się skończyła, wróciliśmy do domu, dziecko padło. Więc gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy w samochodzie, jedziemy na izbę przyjęć do szpitala. Piotruś ma gorączkę trzydzieści osiem i pół, zawalone całe gardło, gardło czerwone. No to by było na tyle z tej uroczystości. Jak załatwiłam komunię dla dziecka z autyzmem, jak to się w ogóle odbyło, że, że było tak kameralnie, że dwu, dwóch chłopców z autyzmem przystąpiło do komunii, opowiem wam w innym, w innym vlogu za jakiś czas, dobrze? Dzisiaj kończymy. Komunia była, było wzruszająco, było naprawdę uroczo, ale on jest najważniejszy. Było super, tak, ale on jest najważniejszy, jedziemy do szpitala. Do zobaczenia w kolejnych vlogach, kochani. Życzę wam zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
Właśnie Piotruś przeprasza tatę, że był niegrzeczny. Była taka modlitwa i dzieci przepraszały rodziców. I Piotruś też przeprosił.